Teraz mnie słychać w takim przypadku? Czy teraz jest w porządku? Czy teraz jest jakaś zmiana? Jeżeli jest ok, dobra, to w takim razie musiała być wina mikrofonu. Dzisiaj może słychać mnie troszeczkę <laughs> gorzej właśnie z tego powodu, że będę musiał rozwiązać ten problem z mikrofonem. Ok, to jeszcze raz przepraszam za ten falstart w takim razie. Jeszcze raz od początku witam wszystkich. Witam Cię, Dominiku, i bardzo dziękuję za cenną <laughs> informację, że mnie nie słychać było. No tak zazwyczaj jest, że jak człowieka Jak człowieka nie słychać, a się produkuje, to jest podwójna przyjemność, no tak naprawdę nieprzyjemność. Zaoszczędziłeś mi tego. Bardzo dziękuję. Na pewno będzie szumić, wiesz? Na pewno będzie szumieć, na pewno będzie szumieć z tego powodu, że w tym momencie jedyny mikrofon, jaki działa, to jest mikrofon, który jest w smartfonie, więc no niestety nic w tym momencie na to nie poradzimy. Będę musiał zbadać na spokojnie, dlaczego tak się zrobiło. Ja spróbuję jeszcze potem z tą transmisją coś wykombinować takiego, żeby ten dźwięk troszeczkę oczyścić. Ale to już tak mówię dla osób, które ewentualnie będą korzystać z tego zapisu, tak, późniejszego. Ale mam nadzieję, że można mnie troszeczkę zrozumieć, tak? Że jest wszystko w porządku. Że jestem przynajmniej teraz słyszany, bo przedtem, rozumiem, nic nie było <laughs> słychać, więc było po prostu niewesoło. Super, bardzo Ci, Dominiku, dziękuję w takim razie za tą informację. Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie, w szczególności witam Dominika, mojego widza, który zwrócił mi uwagę na to, że mikrofon mi nie działa. Wszystkim nowym widzom przypomnę jeszcze raz, że to jest takie trzecie spotkanie w ciągu tygodnia. Spotykamy się jeszcze we wtorki i w czwartki. No i to trzecie spotkanie, właśnie spotkanie sobotnie, tym razem pół godziny później niż zwykle, służy temu, żeby widzowie mogli się ze mną spotkać, żeby mogli mi zadać jakieś pytanie, a jeżeli mogą, to czasami zadają mi te pytanie przed tą transmisją, czasami proszą, żeby ewentualnie taką informację jakąś wyjaśnić, przetworzyć, w inny <laughs> sposób wyjaśnić, to też to robimy. Sobota. Sobota, główny temat dzisiejszego spotkania jest związany z powiedzeniem sobie stop. Kiedy należy sobie powiedzieć stop? No, pierwsze, co kojarzy mi się jako osobie, która prowadzi samochód, jest kierowcą, no to samo zatrzymanie samochodu, użycie hamulca jest zazwyczaj stosowane w sytuacjach, no niekoniecznie krytycznych, ale takich, które wymagają reakcji. No i bez naciśnięcia tego hamulca mogłoby dojść do jakiejś stłuczki, mniej lub bardziej groźnej sytuacji. Temu ma służyć ogólnie naciśnięcie hamulca. Co oznacza powiedzenie sobie w życiu stop? No to już jest temat znacznie szerszy. On może być związany oczywiście z tematem zdobywania jakiegoś celu, kiedy sytuacja staje się dosyć ciężka, nie jesteśmy w stanie za jednym zamachem zdobyć tego celu, no to czasami musimy sobie odpuścić, musimy sobie powiedzieć stop. Tutaj zawsze mi się przypominają, jeżeli rozmawiamy o temacie właśnie takiego zastopowania się, zatrzymania się w miejscu, to zawsze mi się przypominają jakieś takie wyprawy, o których czasami słychać w internecie, w mediach, gdzie ludzie, no najczęściej jednak odważni, niekoniecznie <laughs> bogaci tylko, ale też odważni, którzy zdobywają jakieś tam najwyższe, niedostępne szczyty, głównie w Himalajach. Oni też nie zdobywają tych szczytów z reguły za jednym takim rzutem. To nie jest tak, że da się każdy szczyt zdobyć od razu. Najczęściej jest tak, że oni są zmuszeni przez tych swoich tam pomocników, są zmuszeni do tego, żeby się zatrzymywać nawet kilka razy podczas zdobywania takiego szczytu i muszą się też zatrzymać. Jeżeli chodzi o jakby temat zatrzymania się, no to ja mogę z własnego <laughs> doświadczenia powiedzieć, że to zatrzymanie na pewno jest bardzo przydatne w sytuacji, kiedy robimy, wykonujemy jakąś rzecz, jakąś czynność, która wymaga skupienia. Ja mogę z własnego <laughs> doświadczenia wam powiedzieć, że większość rzeczy, które zdarzało mi się robić przy samochodzie, takich technicznych, wymagała czasami zastopowania. Dzisiaj na przykład miałem taki przypadek związany ze skręcaniem takiego wentylatora podłogowego, niby nic skomplikowanego, ale przyszedł do mnie w częściach. No ja wiedziałem, że on przyjdzie w tych częściach, że trzeba się będzie troszeczkę namęczyć. No i powiem wam, że w pewnym momencie był tak krytyczny moment, tam chodziło o założenie takiej osłony tego wentylatora, żeby tam paluszki przypadkiem nie weszły w ten wiatraczek, że musiałem sobie zrobić przerwę. Dopiero tak po wypiciu wody, napiciu się szklanki wody, takim odetchnięciu, wreszcie mogłem cokolwiek zrobić. Mogłem jakby zakończyć tą pracę, skręcić ten wentylator. Mogłem jeszcze przytoczyć, no nie wiem, kilka takich sytuacji. To ogólnie chodziło mi tylko jakby o podanie samego takiego tematu jakby tych uczuć, które towarzyszą temu, co robimy, co wykonujemy i co ma jakby związek jakby z tym zastopowaniem, zatrzymaniem się. Czasami po prostu możemy coś zobaczyć z lepszej perspektywy.
Też wydaje mi się, że to ma znaczenie przy na przykład podejmowaniu decyzji o zdawaniu na prawo jazdy. No posłuchajcie, tak mi się wydaje, że im bardziej to zdawanie na egzamin w Polsce jest trudniejsze, a można powiedzieć, że jest chyba trudniejsze, tak mi się wydaje, no to tym bardziej ze strony najbliższych, ze strony kolegów, przyjaciół i tak dalej, którzy już mają te prawo jazdy, możecie odczuć, że no trzeba zrobić te prawo jazdy, że to jest takie ważne, najważniejsze, że już trzeba i tak dalej. I czasami ktoś w ogóle nie ma ochoty na te prawo jazdy, nie chce w ogóle tego robić, nie jest mu to do niczego potrzebne, w danym momencie oczywiście, no ale idzie, idzie do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, tam jakieś tam przeszkody go nie załamują, idzie, idzie, no i w końcu już tak dźwiga na sobie taki plecak tych wszystkich jakby, no wszystkich jakby ciężarów takich <laughs> związanych z tym, że robi coś wbrew sobie, że nie jest do tego przekonany, że w końcu się załamuje. Czasami nie musi się załamywać, tylko wcześniej, w odpowiednim momencie mówi sobie, nie no kurczę, jednak dam sobie spokój, spojrzę na to z innej perspektywy. I powiem wam, że znam kilka takich przypadków osób, które zrezygnowały z robienia prawa jazdy, już skończyły kurs, już nawet podeszły do egzaminu. Oczywiście tam ten egzamin zakończył się niepowodzeniem, ale na przykład drugi raz już nie podchodziły, nie chciały w ogóle jakby się tego podejmować. Ale znam też takie osoby, które nie zdały jeden raz, nie zdały drugi, nie zdały trzeci i jednak po zrobieniu sobie takiej przerwy kilkumiesięcznej za czwartym czy tam piątym razem zdały ten egzamin na prawo jazdy. Chodzi mi o to, że samo zrobienie sobie takiej przerwy, takiego odpoczynku nie oznacza wcale tego, że ktoś już wszystko porzucił, że ten cel w ogóle nie jest dla niego ważny. Wręcz przeciwnie, to jest trochę tak jak właśnie z tym wspinaniem się na ten szczyt górski. Jeżeli się zatrzymamy i zamiast patrzeć tylko i wyłącznie na ten cel, który jest gdzieś tam u góry, odwrócimy się i zobaczymy, jaką drogę pokonaliśmy z tyłu, co osiągnęliśmy, to to może nam dać takiego dodatkowego speeda, taką moc do tego, żeby po prostu zwyciężyć, żeby osiągnąć właśnie ten cel. No nie wiem, jak wy to widzicie, nie wiem, jak widzicie jakby temat związany właśnie z taką przerwą, na przykład w przygotowywaniu się do egzaminu na prawo jazdy, ogólnie w samym procesie zdawania egzaminu na prawo jazdy, czy to ma sens? No oczywiście wiele osób też jest takich, to nie jest żadna tajemnica, ja często też wspominam o tym w moich materiałach, które zdały egzamin na prawo jazdy, ale nawet po zdobyciu tego plastiku, czyli prawa jazdy, no porzuciły jakoś to jeżdżenie samochodem. No i też no, ktoś mógłby powiedzieć, kurczę, no prowadzisz taki kanał o psychologii jazdy, to powinieneś wszystkich namawiać do tego, żeby koniecznie zdawali ten egzamin na prawo jazdy, a jak już zdadzą, żeby jeździli samochodami. No wiecie co, to byłoby troszeczkę takie nieetyczne, byłoby nie fair wobec tych osób, no bo one podjęły jakąś suwerenną decyzję, na przykład taką, że nie będę jeździć samochodem, bo i tam czegoś się boję i tak dalej, albo nie będę już po raz czwarty czy piąty zdawać na prawo jazdy, czy może po raz drugi, ponieważ mam fatalnego instruktora, trafiłem na kiepskiego egzaminatora, no i nie chcę się już denerwować. I posłuchajcie, to też jest jakaś decyzja, tak? Ja myślę, że to nie jest tak, że każdy musi mieć prawo jazdy, to nie jest tak, że każdy musi dany cel osiągnąć w takim tempie chyba. O nie, nie, jesteśmy, było jakieś zakłócenie, ale już jesteśmy, już się bałem, że będę musiał jeszcze raz uruchomić <laughs> transmisję na żywo. Dokończę się, którą mówiłem, którą rozpocząłem wcześniej. Nie wiem, czy ona się zarejestrowała. Chodziło mi o to, że każdy ma swoją drogę na ten szczyt, każdy ma swoją drogę, żeby zdobyć swój cel i to niekoniecznie jest tak, że każdy musi ten cel, jakim na przykład jest prawo jazdy, jakim jest zdanie ogólnie egzaminu na prawo jazdy, nie każdy musi ten cel osiągnąć w takim samym tempie, w jakim ty czy ja, drogi widzu, te osiągnąć, bo nie każdy musi mieć prawo jazdy, prawda? Tak to wygląda. No, ogólnie muszę powiedzieć, że to zatrzymanie się ogólnie mi bardzo pomaga w życiu. Czasami takie spojrzenie wstecz, zobaczenie, jak to powinno wyglądać, nie wiem, przy wykonywaniu czegoś, na przykład przy skręcaniu tego wentylatora, o czym mówiłem wcześniej, No, można, tak mi się wydaje, oszukać prawo Murphy'ego. Na pewno o prawach Murphy'ego słyszeliście. Ogólnie chodzi o to w dużym streszczeniu, że jeżeli coś ma się zepsuć, to na pewno się zepsuje. No inaczej jak z tym wentylatorem, jeżeli mogą wystąpić jakieś problemy związane na przykład z instalacją takiego, ze składaniem takiego wentylatora, to na pewno wystąpią. No i to spojrzenie wstecz, to zatrzymanie się pomaga bardzo w osiągnięciu takiego spokoju, w zastanowieniu się. Czasami pozwala również zrobić to, czego nie zrobił producent danego sprzętu. Na przykład jeżeli dostarczył Wam kiepską instrukcję obsługi, to takie zatrzymanie się, pomyślenie na chwilę potrafi tą instrukcję odtworzyć właśnie. No, można w jakimś sensie zaryzykować stwierdzenie, że właśnie z tego waszego spokoju, z tego takiego dania sobie czasu. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby sobie dać czas, żeby mieć w ogóle trochę czasu dla siebie. Nie każdy po prostu ma taką możliwość. No ale wszystkim, których czeka egzamin, których czekają rozmaite przejścia, może nawet w pracy, polecam, żeby się nad tym zastanowić, nad tym zatrzymaniem się. U mnie się to sprawdza. Tak jak mówię, jestem ciekawy, czy u Was się to sprawdza. Jeżeli teraz Wam nic nie przychodzi do głowy, albo w tym momencie nie oglądacie tej transmisji live, będziecie ją może oglądać za jakiś czas, za godzinę, jutro, pojutrze, a przyjdzie Wam do głowy to, że no, coś tutaj chcecie <laughs> powiedzieć na ten temat, to będę wdzięczny za komentarze. Moi drodzy, w dzisiejszym tygodniu miałem dwie premiery filmowe. Jedna z tych premier filmowych to był Mechaniczny Czwartek, taki bardzo długi tytuł. Rozwiązanie niektórych stresujących problemów z uruchomieniem auta jest niezwykle proste. I tam też w tym materiale, jak zwrócicie uwagę, też jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, tradycyjnie serdecznie zapraszam moich widzów, żeby zerknąć, tak, na ten materiał. Natomiast w tym materiale też, jak go tak, że tak powiem, upchnąć, skompresować, tam też znajduje się bardzo ważna informacja właśnie dotycząca spokoju. No, głównie chodzi o ten właśnie ten spokój taki służący temu, żeby móc uruchomić swój samochód, żeby pokonać jakąś trudność techniczną, ale to jest ważne. To jest na pewno bardzo, bardzo ważne. I jeszcze jeden film, który koniecznie chciałem jeszcze tak tutaj polecić na koniec, to jest oczywiście Psychologiczny Wtorek. Wiem, że psychologiczne wtorki cieszą się bardzo dużą popularnością wśród moich widzów. Chciałem Wam przypomnieć jeszcze, że był taki właśnie materiał, jak być dobrym dla siebie za kierownicą i dlaczego to jest takie ważne. To może niekoniecznie ten wtorek wiąże się z dzisiejszym tematem tego dzisiejszego live'a, który właśnie trwa, ale na pewno film jest warty zobaczenia. Jeżeli ktoś jeszcze nie miał takiej okazji, to serdecznie go zapraszam po prostu do tego, żeby poświęcić temu czas. Ze swojej strony też chciałem Wam podpowiedzieć wszystkim tym, którzy jeszcze nie mieli okazji zerknąć, zapoznać się, że na Facebooku jest oczywiście fanpage mojego kanału facebook.com/psychologia jazdy. Staram się, żeby na tym fanpage'u nie były tylko i wyłącznie zapowiedzi tego, co dzieje się na kanale, no bo wychodzę z założenia, że większość ludzi, którzy mają Facebooka, jednak ma również konto na YouTubie, więc nie chcę zasypywać widzów tylko i wyłącznie jakimiś tam zdublowanymi informacjami. Jest też tam taka bardzo fajna seria Poznaję samochody z Jankiem. Serdecznie polecam, jeżeli interesują Was też starsze samochody, chcecie się czegoś o nich dowiedzieć, to myślę, że ten fanpage jest bardzo, bardzo fajnym miejscem, żeby po prostu móc fajne, fajne naprawdę zdjęcia starych samochodów obejrzeć, dowiedzieć się czegoś na ich temat. No zawsze jest to jakiś kawałek wiedzy, który zostaje w głowie. Podsumowując, jeszcze raz powtórzę, spotykamy się 3 razy w tygodniu, tutaj się nic nie zmieniło. Bardzo możliwe, że przyszły live może się odbyć albo w innych godzinach, albo wręcz dzień później, na przykład w niedzielę. Z tego, co widziałem tam na tych tabelkach, na tych wykresach, które mi podpowiada YouTube, to nie byłby wcale zły krok, gdyby taka transmisja miała się pojawić na przykład w niedzielę wieczorem, ponieważ wtedy podobno więcej widzów ogląda mój kanał. Nawet o takiej godzinie jak teraz mamy już no, prawie godzinę w pół do dziesiątej, tak? Prawie pół godziny już minęło naszego spotkania. Nawet o takiej godzinie, tak mi podpowiada przynajmniej YouTube, nie ma online tak dużo moich widzów jak na przykład w niedzielę o godzinie 18, 19, 20 i tak dalej. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja oczywiście Was poinformuję, drodzy widzowie, kiedy to spotkanie będzie. Natomiast oczywiście nie zamierzam Was opuszczać, jeżeli <laughs> chodzi o te transmisje, na pewno one się będą odbywać. No i kolejna, ostatnia taka organizacyjna rzecz. Jeżeli będziecie zainteresowani większą ilością filmów, serdecznie polecam wspieranie kanału pod adresem abonament.janekzjanek.pl. Możecie uzyskać wszelkie szczegóły. To wspieranie kanału to nie tylko dodatkowe filmy, to również także dodatkowe korzyści. Korzyści w Janko sklepie. Już za niedługo wystartuje takie szkolenie na platformie Facebook. Będzie można skorzystać ze szkolenia, które właśnie będzie związane z takim tematem, który jest chyba najbardziej poszukiwany, nie tylko przez moich widzów, myślę, ale często otrzymuję pytania właśnie związane z tym tematem. Chodzi o stres przed egzaminem na prawo jazdy. To szkolenie antystresowe poświęcone właśnie głównie egzaminowi na prawo jazdy, no, tego będzie dotyczyć. Myślę, że zyska wasze uznanie. Już niedługo taka zapowiedź się pojawi. No i ten, kto będzie na przykład już tym wspierającym kanał, będzie miał możliwość uzyskania atrakcyjnej zniżki, czyli nabycia tego szkolenia w niższej cenie. Moi drodzy, ja na początku zainicjowałem jakby tą informację, że możecie jakby co zadawać pytania. Dominik pomógł mi, jeżeli chodzi o rozwiązanie <laughs> problemu z mikrofonem. Bardzo dziękuję. Postaram się coś jakby ogarnąć, jeśli chodzi o ten mikrofon. Gdzieś jeszcze powinienem mieć inny mikrofon, nie taki jak mam obecnie, może nie tak dyskretny. I na pewno ten głos będzie poprawiony. Dzisiaj bardzo wszystkich przepraszam za to, że nastąpiło co nastąpiło. Ten mikrofon nie zadziałał tak, jak <laughs> powinien, ale dzięki Dominikowi wiem, gdzie był problem. Udało się ten problem częściowo rozwiązać w ten sposób, że już się słyszymy, że się słyszeliśmy podczas tej transmisji. Mam nadzieję, że będzie w przyszłości coraz lepiej. Ja zawsze się obawiałem już na takim pierwszym spotkaniu, na tej pierwszej transmisji, że coś nie wypali, że wszystko się zburzy. Nie wiem, może kiedyś taki osobny odcinek live będzie na temat takiego robienia jankowych filmów od kuchni.
Pokażę Wam, jakiego sprzętu używam, opowiem Wam kilka anegdot na ten temat, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Natomiast przepraszam jeszcze raz, że dzisiaj takie problemy z mikrofonem wystąpiły, że jest to może jakieś utrudnienie dla kogoś, no ale tak bywa, no to jest robione na żywo. Za mną nie stoją duże media, duże pieniądze. Nie jestem celebrytą, nie mam tutaj panów techników, którzy gdzieś tam za kamerą stoją albo za tamtymi drzwiami, którzy są gotowi od razu zaproponować mi najnowszy, najlepszy sprzęt. Ja też absolutnie moich widzów o takie podarki nie proszę. Chcę Wam po prostu dać najlepszą treść, najlepszy content, jak to się dumnie mówi na YouTubie. No a od Was jako widzów liczę wyłącznie na pozytywne wsparcie. Również to wsparcie, o którym mówiłem wcześniej, związane z tym adresem abonament.janekzjanek.pl, ale nie tylko. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na takie wsparcie, to dobre słowo, łapka w górę, to jest dla mnie też wsparcie. Tak samo komentarz, zawsze o tym mówię, ten słynny feedback. No takiej nowomowy korporacyjnej się ciężko jest pozbyć. Trochę lat w takiej firmie spędziłem, no i takie pewne przyzwyczajenia zostają. Tam też, tak jak się domyślacie, te wszystkie feedbacki, to sprawdzanie tego, czy człowiek jest dobrym pracownikiem, czy nie jest dobrym pracownikiem, to jest bardzo, <laughs> bardzo ważne. No ale na takim polu twórcy YouTube'owego, tak to nazwę, który po prostu robi swoją robotę, ma swój własny kanał, no to tutaj jest bardzo ważny ten feedback. Ja po prostu wiem, czy jakiś film Wam się podoba, czy się nie podoba. Czasami mam takie wątpliwości, że na przykład jakiś tam film zdobył wasze łapki w górę, ale na przykład nie zdobył dużej ilości wyświetleń, na przykład w porównaniu z filmem, który był wcześniej. No, ale wtedy to tak po prostu jakby metodą prób i błędów próbuję odgadnąć, co tam było nie tak, gdzie był ten minus, co tam, z czym to było związane. No i najważniejsze, że się idzie do przodu, tak? <laughs> Dobrze, moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za to wsparcie. Bardzo również dziękuję jeszcze raz <laughs> Dominikowi. Wiem, że dzisiaj bardzo dużo ode mnie podziękowań otrzymałeś, no ale bez takich widzów ten kanał też nie mógłby istnieć. W takim razie wielkie dzięki, wypoczywajcie, jutro niedziela, naładujcie bateryjki przed kolejnym tygodniem. Dużo radości życzy Janek z Janek. Wszystkiego dobrego.